Podróże małe i duże.
Widok jest naprawdę zaskakujący. Tym bardziej, że nie jesteśmy w lesie, ani w górach, tylko w centrum miasta.
Opuszczamy Góry Świętokrzyskie i jedziemy do odległego o 40 km Opatowa. Zatrzymujemy się na bezpłatnym parkingu przy ulicy Kilińskiego. Widać stąd słynną Bramę Warszawską. Brama Warszawska powstała na trakcie do Warszawy, zbudowana została na początku XVI wieku. Przechodzimy przez bramę i tuż za nią skręcamy w prawo do kolegiaty. Romańska kolegiata z połowy XII wieku zaskakuje swoim ogromem. Nie wiadomo, kto i dlaczego ją tu wybudował. Historycy próbują rozwikłać zagadkę. Niestety nie mamy więcej czasu na zwiedzanie Opatowa. Ruszamy dalej. Kolejnym ciekawym miejscem, do którego dziś pojedziemy, jest Sandomierz.
Jesteśmy przy bramie Opatowskiej. Pokaż, Tatiana, gdzie jesteśmy. A potem idziemy 1, 2, 1, 2, 1, 2. Potem znajdź 4. 4 jest na rynku. Tak, 4 jest na rynku. Brawo. A popatrzcie, tutaj są dwa wąwozy. Wąwóz Piszczele i wąwóz Królowej Jadwigi. I te dwa wąwozy może, nie wiem, czy wszystkie zobaczymy, ale na pewno spróbujemy.
Brama Opatowska. Gotycka brama wjazdowa z XIV wieku, jedyna, która zachowała się do dziś. Idziemy ulicą Opatowską w stronę rynku. Sandomierz ma swój własny hejnał, który można usłyszeć w soboty i niedzielę oraz święta w południe o 12. Gotycki ratusz wzniesiono za czasów Kazimierza Wielkiego. Potem w XVI wieku go rozbudowano, a wieżę, którą widzimy, wzniesiono w XVII wieku.
Tuż za rynkiem po prawej stronie odnajdujemy słynne Ucho igielne. Furta dominikańska, zwana także Uchem Igielnym, to jedyna furta ocalała do dziś. W średniowieczu umożliwiała ucieczkę z kościołów i klasztoru znajdującego się poza murami miasta. Naszym oczom ukazuje się w parku Piszczele pierwszy wąwóz. Na mapie widzimy dwa wąwozy, Staromiejski i większy Królowej Jadwigi.
Wąwóz Królowej Jadwigi. Wchodzimy na dół.
Wąwóz lessowy to forma terenu o urwistych i stromych zboczach i płaskim dnie. Według legendy królowa Jadwiga często odwiedzała ten wąwóz. Widok naprawdę zapiera dech w piersiach. Szczerze wam powiem, wąwóz zrobił na mnie ogromne wrażenie.
Zakaz kręcenia!
Ściany wąwozu miejscami sięgają 10, a nawet 15 metrów. Po wyjściu z wąwozu skręcamy w lewo i idziemy w stronę zamku. Zamek wybudowano za czasów Kazimierza Wielkiego. Bywali tu znani królowie i królowe. Niestety nie mamy dziś czasu, żeby zwiedzić zamek. Zwiedzając Sandomierz zataczamy pętlę od Bramy Opatowskiej przez rynek aż do wąwozów i z powrotem na rynek. Wracamy przez rynek do samochodu i ruszamy w dalszą drogę. Zapraszamy do subskrybowania kanału.